Proszę wchodzić na trasę, na trasę, na trasę.
Burzymy mury Tuska dyktatury!
Prosimy na trasę, na drogę, na drogę, żeby nie chodnikiem, żeby się wyciągnąć.
Burzymy mury Tuska dyktatury! Burzymy mury Tuska dyktatury!
Na trasę prosimy, jeśli można, na trasę. No, rozumiem.
Nie oddamy wam telewizji Trwam! Te krzyże symbolizują dwie niezwykle ważne dla Polaków wartości. Solidarność i wolność. I dzisiaj ta wolność jest zagrożona. Dlatego zebraliśmy się dzisiaj tutaj i są nas tysiące. Pogratulujmy sobie, brawo! Proszę Państwa, ale to miejsce i ten symbol jest szczególny także z jeszcze innego względu. Stoimy dzisiaj pod krzyżami. Symbolem, któremu zabrania się ostatnio miejsca w przestrzeni publicznej. Dzisiaj tutaj w Poznaniu będzie człowiek, którego nazwiska nie wymienię, który walczy z krzyżem. Ale do tej walki zaczął przyłączać się także rząd Donalda Tuska. To jest, proszę Państwa, hańba!
Sprawiedliwość. Kochani, 23 lata po odzyskaniu niepodległości musimy przychodzić pod Krzyże Poznańskie i upominać się o wolne media, o sprawiedliwość, o wolność, o to wszystko, o to, że nasza ojczyzna jest dzisiaj zagrożona. Dzisiaj po 23 latach podważa się polskość, podważa się patriotyzm, podważa się polską rodzinę, podważa się krzyż. Dzisiaj chce się go wyrzucić z przestrzeni publicznej. Dzisiaj musimy tłumaczyć po 23 latach, że rodzina, że małżeństwo to związek mężczyzny i kobiety.
Takich czasów dożyliśmy. Musimy dzisiaj bronić tych wartości, bo jeżeli te wartości zginą, te wartości zostaną zaprzepaszczone, to nie będzie Polski, bo Polska była silna właśnie wiarą i Polska była silna rodziną. 123 lata przeżyliśmy w niewoli tylko dlatego, że mówiliśmy, że w naszych rodzinach mówiło się po polsku, że czytano polską literaturę, że słowo patriotyzm było dumą. A dzisiaj wszystko to próbuje się zniszczyć. Dzisiaj po 23 latach polscy katolicy muszą się dopominać o to, żeby mieli swoją telewizję. Swoją telewizję. Dzisiaj ważniejsze jest disco polo niż wiara. Jest to telewizja, która łączy, która uczy patriotyzmu. Telewizja, w której się informuje, a nie uprawia propagandę. Telewizja, która jest przyjazna, w której można rozmawiać o Polsce, o patriotyzmie, o naszej przyszłości. Dlatego musimy obronić, aby telewizja Trwam była na multiplexie, aby każdy, kto chce, mógł oglądać telewizję Trwam. To jest nasza racja stanu. Jest nas dzisiaj tysiące. Tu w Poznaniu jest nas dzisiaj tysiące, ale zapraszam wszystkich Wielkopolan, wszystkich poznaniaków na 21 do Warszawy. Muszą nas być setki tysięcy, żeby wreszcie ta władza zrozumiała, że mamy należne prawa, że mamy prawa do telewizji, że mamy prawa do wolności, że mamy prawa do patriotyzmu. Dziękuję bardzo.
Polek i Polaków słuchają Radia Maryja, słuchają i oglądają telewizję Trwam. Słuchają i oglądają, bo ci nadawcy zapewniają rzetelną informację, zapewniają prawdziwe informacje, zapewniają formację, która zbliża nas do Boga, która pozwala zachować honor i pozwala jeszcze mocniej i serdeczniej kochać naszą ojczyznę. Niestety, w naszej właśnie ojczyźnie są Polacy, którym owo pradawne zawołanie Bóg, honor i ojczyzna przeszkadza. I my dzisiaj musimy, tak jak teraz, podczas tego marszu, bronić i ojczyzny, i honoru, i Boga. A teraz bronić telewizji Trwam. Telewizji Trwam nie oddamy. To jest nasz nadawca. To jest nadawca, którego chcemy oglądać.
A więc będziemy się spotykali na takich marszach tak długo, jak trzeba, aż telewizji Trwam przyznane zostanie miejsce na tak zwanym cyfrowym multipleksie.
Szanowni Państwo, domagamy się tego, co nam się należy. Telewizja Trwam spełniła wszystkie wymagane warunki, żeby koncesję dostać i być na multipleksie. To jest skandal, że dzisiaj decyzjami politycznymi zamyka się usta wolnym mediom. Nie możemy do tego dopuścić. Domagamy się dzisiaj poszanowania prawa, przede wszystkim prawa w Polsce. Nie może być tak, że rząd dzisiaj będzie zamykał wolne media. Nie oddamy wam telewizji Trwam!
Tak nie oddamy, słońce świeci właśnie dla nas!
Proszę nie wyprzedzać faktu. Wtedy, kiedy szliśmy do kościoła, padało, ale słońce, nie, dlatego to wyprzedzenie nie było potrzebne. Pogoda się zmieniła, słońce do nas wyjrzało, to znaczy, że rodzina zasłużyła na tą pogodę. O właśnie, tu mi proboszcz podpowiada, że po Wielkim Piątku jest poranek wielkanocny. Jest nadzieja, o właśnie, wiesz. Ja bym chciał również zaznaczyć, że nasz protest rodziny Radia Maryja tutaj w Poznaniu jest protestem wszystkich nas jako rodziców tego radia, bo ojciec Tadeusz bardzo często używa określenia takiego, że to jest dzieło całej naszej ojczyzny, tych, którzy wspierają to radio, tych, którzy wdowi grosz oddają po to, żeby ono istniało. Wielkie dzięki, żeście tu przyszli i wsparli tą naszą inicjatywę rodziny naszej poznańskiej.